Witajcie kochani w kolejnym filmie, dzisiaj bardzo spontanicznym, dlatego mój wygląd może być różny, ale jestem prosto z pracy i ponieważ kilka dni się nic na moim kanale nie pojawiało z przyczyn różnych, postanowiłam położyć temu kres i jako że pierwsze co, to w mojej łazience znalazła się ta ogromna torba, to postanowiłam się jej pozbyć i nagrać dla Was dzisiaj projekt Denko. Zaczynamy od pierwszej rzeczy i pierwsza rzecz to jest maseczka. Maseczka z Holika Holika, którą ja znalazłam w pierwszym Asian Boxie. I generalnie teraz już z tego co wiem w ogóle ruszyły zapisy na drugą edycję i one się kończą jakoś około 25, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to ja Wam dam linka na dole i ja na pewno będę go miała, bo po prostu jestem poprzednim boksem zachwycona i tą maseczką bardzo. To jest taka maseczka w płacie, ją się nakłada, się na przykład z nią leży pół godziny. Oni mają dużo tam różnych tych maseczek. Dzięki Wam nauczyłam się, że to Makgeolli, to jest jakiś japoński alkohol, ale fantastycznie na mnie działał, także ja jak najbardziej z przyjemnością zużyłam tą maseczkę i na pewno zaopatrzę się w więcej. Może niekoniecznie tej, bo chcę sobie spróbować różnych innych, ale oni tam mają właśnie cały asortyment tych maseczek koreańskich, chociażby z Holika Holika, także to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest coś, co jeszcze mam na jeden raz, ale postanowiłam, że Wam pokażę. To jest dwufazowy płyn do demakijażu oczu z Mincer Pharma. I z tym produktem miałam taki trochę mieszany relationship. Boże, dlaczego ja mówię po angielsku? Przepraszam Was. To był taki... Relacja była bardzo mieszana, <laughs> tak? Dlatego, że na początku uwielbiałam go. On generalnie super zmywa makijaż. To jest moment i wodoodporny tusz mi schodzi, wszystko super. Natomiast gdzieś w połowie butelki zaczęłam odczuwać taki dyskomfort, trochę mnie oczy po nim piekły. I na trochę go odstawiłam. Natomiast kiedy wróciłam do niego, problem zniknął, więc nie wiem, czy to ja miałam jakiś gorszy moment, czy o co chodzi. W każdym razie zmywa makijaż świetnie i tutaj, tak jak widzicie, zostało mi dosłownie na jedno, może dwa użycia, nie, pewnie jedno. Także jak traficie gdzieś, to polecam spróbować, bo naprawdę do wodoodpornego makijażu jest super. Jeden z moich ulubieńców, Boże, jak ja kochałam ten żel, to jest Bomb Cosmetics Mango i Wanilia. No super, tak pięknie pachniał, uwielbiałam się nim myć. Super się pienił, naprawdę rewela, rewela. Co my tu mamy? Zapach. Zapach, który ja odkryłam jakby w swoich gąszczach swoich zapasów. To jest Wild by Mexx i ja go miałam stosunkowo niedużo, ja wam pokażę buteleczkę.
I to jest zapach, który był bardzo ładny, taki delikatny, bardzo dziewczęcy, idealny na wiosnę, ale niestety na mnie nie trzymał się w ogóle. Ja go nie czułam, no po prostu jakoś nieszczególnie. Buteleczka jest piękna, cudnie w ogóle wygląda i zapach też jest śliczny, ale no na mnie po prostu nietrwały. Mamy bardzo dużo świec, muszę Was uprzedzić, bo paliłam świecę jak nienormalna, więc już tutaj na dzień dobry widzę trzy. I są zakurzone. <laughs> Pierwsza z nich to jest Kringle i to jest Covered Bridge. Ja Wam o niej opowiadałam najpierw o takiej małej wersji, potem zamówiłam dużą i właśnie jedyne, co mnie wkurza w tych świecach, to one pod koniec, zobaczcie, jak się kopcą. No to jest po prostu jakaś masakra. Zapach był przepiękny, ale niestety w przypadku dużej świecy jakoś tak mało intensywny. Pierwsza świeca moja z Kringle, ta czekoladowa, pachniała nieziemsko i bardzo intensywnie, natomiast ta już taka intensywna nie była i nie wiem czemu, bo zapach jest naprawdę przecudowny, ale czułam go tylko jeżeli stawałam gdzieś w pobliżu tej świeczki. Druga to było Yankee Candle Simply Home, którą ja kiedyś dostałam w prezencie i to jest Joyful Spring, czyli to jest ta taka niby tańsza wersja Yankee Candle, ale to była naprawdę bardzo, bardzo dobra i bardzo intensywna świeca. No już pomijam to, że ona się wypala tak, jak widzicie, po chińsku trochę, no ale nieważne. To zapach był super, ona pachniała tak trochę bzem, konwaliami, taki bardzo świeży, kwiatowy zapach i naprawdę bardzo, bardzo intensywny. Tylko jeden knot, no w porównaniu z Kringle to ona naprawdę dawała czadu, jeżeli chodzi o zapach. No i jeden z moich ulubieńców absolutnych. To jest Goose Creek i to jest Autumn Romance. Fantastyczny zapach, bardzo unikalny, ciężko go opisać, ale bardzo przytulny, taki troszeczkę męski, ale nie do końca. No, ciężko mi jest opisać ten zapach. Jest po prostu fantastyczny i na pewno będę chciała ją kupić ponownie, bo absolutnie jestem w niej zakochana. Jeszcze jedna świeca, to była moja świeca łazienkowa i to jest świeca z Bomb Cosmetics, ta taka w puszce. Ona się wypaliła do cna i to za to ją bardzo szanuję, bardzo mi to odpowiada. Zapach był właśnie taki, wow, leci mi. Zapach był taki typowo świeży, łazienkowy i ona też w łazience bardzo dobrze się sprawdzała, bo było ją czuć. Obawiam się, że na tej powierzchni, którą mam tutaj, a która jest dosyć duża, już taka wyczuwalna by nie była, natomiast w łazience sprawdziła się ekstra. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze trzy te świece w puszce i na pewno one zostaną zużyte właśnie w łazience, bo tam najlepiej się sprawdzą. Co my tu mamy? Mam kolejną maseczkę w płacie. Tym razem jest to maseczka z DermoPharma.
Te maseczki ja kupiłam jakiś czas temu w Superfarmie i ona jakoś tak, nie wiem, w porównaniu do tej maseczki z Holika Holika była jakaś taka sucha, mało nawilżona, nie wiem, o co chodzi, czy mi się trafił gorszy sort, ale jakoś tak nieszczególnie. Tutaj mam chusteczki do demakijażu z Beauty Formula. Też nic szczególnego, takie po prostu o, żeby były. Pachniało ogórkiem, na początku bardzo mi ten zapach odpowiadał, natomiast z czasem zaczął mnie niestety męczyć, także chyba nie kupię ich jeszcze raz, bo jakoś tak nieszczególnie mnie ujęły. Co my tu mamy? Szampon Grow Strong z Garnier Fructis. Jak wiecie, ja produktów Garniera, tutaj zresztą widzę jeszcze jeden. Ja produktów Garniera, tutaj jest maseczka Oleo Repair, no nieważne, jednominutowa. <laughs> Ja tych produktów z Garniera używam ze względu na zapach. One pięknie owocowo pachną, ale nie szczególnie dużo robią z moimi włosami, natomiast używanie ich jest po prostu przyjemne. No i kolejny mój ulubieniec, czyli szampon z Farmony z Tutti Frutti, ten wiśniowy, który też lubiłam za zapach. Jak wiecie, ja z szamponami właśnie tak mam. Lubię je za zapach i jak dobrze myją włosy, w sensie nie mam ich zaraz tłustych od razu po umyciu, bo tak też mi się ostatnio zdarzało po jednym szamponie, ale umówmy się, że tego nie było. Nie było tego, to przechodzi do historii. Także Tutti Frutti i mam kolejne dwie świece. Tak, mówiłam wam, to jest po prostu samo świeczkowe denko na to wygląda. Tutaj mam właśnie Hot Chocolate, o którym wam mówiłam, czyli to jest ta pierwsza świeca, którą ja wypaliłam do końca i która pachnie niesamowicie intensywnie, jest boska. Ja ją dostałam od Betty na Mikołajki i naprawdę ją wam polecam bardzo, bardzo, bo nie tylko zapach jest piękny, ale też ona jest intensywna. Oprócz tego też prezent, który dostałam od łobuzów, to jest Bath & Body Works Black Teakwood. Przepiękny męski zapach, taki stuprocentowo w moim klimacie, także, ale wiecie, że ja świecę z Bath & Body Works zawsze polecam i w sumie nie jestem nimi zawiedziona nigdy. Niezależnie od zapachu totalnie. Tutaj mam taki żel, znaczy żel, to było mydło antybakteryjne z Carex, które stało u mnie w łazience i bardzo fajnie się sprawdzało. Przepięknie pachniało i było bardzo, bardzo wydajne. W porównaniu do tego żelu, który mam teraz z Bath & Body Works, to je zużywaliśmy naprawdę bardzo, bardzo długo, także ten żel Wam polecam. Mam jeszcze jeden chyba taki przezroczysty, to był taki mleczny, więc mam nadzieję, że tamten będzie równie dobry. Tutaj mam jeszcze trzy maleńkie świeczki z Kringle, o których Wam opowiadałam. Tranquil Waters, Watercolors i Autumn Rain. Wszystkie trzy zapachy bardzo specyficzne. Ten bardzo świeży, ten wodny, Te akwarele są takie, no też właśnie ciężko mi jest opisać, to najlepiej powąchać. Ja jestem w ogóle tak kijowa w opisywaniu zapachów, że to jest masakra. No i Autumn Rain, który faktycznie pachnie jak deszcz i jak liście, jest super. Jeszcze jeden produkt do demakijażu, który wygląda tak, że po prostu fu. No ale to jest olejek do demakijażu z Evre i to jest czysty olejek. Ja jednak wolę chyba płyny dwufazowe, dlatego że po olejkach mam strasznie widzę za mgłą i nie do końca to lubię. On świetnie zmywa makijaż, bo jest w tym fenomenalny, ale po prostu to jest taka cecha wszystkich olejków, że sprawiają, że widzę za mgłą i tego nie lubię w olejkach. To jest akurat, no niestety, fu. Natomiast sam produkt jest świetny do zmywania wodoodpornych makijaży. I tutaj jeszcze z rzeczy do demakijażu mam również uwalone chusteczki z L'Oreala i to były Sublime Fresh. Całkiem spoko, ale też nic jakoś wielce szczególnego. <laughs> W ogóle wrzuciłam też coś, na co muszę Wam zwrócić uwagę, o czym mówiłam kiedyś w inspiracjach i gadżetach, a czego teraz nie mogę za Chiny Ludowe znaleźć. To są chusteczki do czyszczenia różnych powierzchni Mr. Magic z Biedronki. I one były mega tanie, bo one kosztowały 3 zł i to były właśnie uniwersalne chusteczki nawilżane do czyszczenia. Ich już w ogóle nie ma. Są tylko te Mr. Magiki tam do skóry, do łazienki, do czegoś tam i one są po 7 zł, a tych nigdzie nie ma. Więc jak tylko je gdzieś znajdziecie, oczywiście w Warszawie, dajcie mi proszę znać, bo ja ich szukam i znaleźć nie mogę, a to są moje ulubione. Tutaj mam troszkę takich maseczkowych rzeczy, bo maseczkowałam się ostro, ale najpierw, przede wszystkim płatki kolagenowe pod oczy z Marion. Bardzo lubię używać tych płatków właśnie po jakichś takich cięższych momentach pod oczami, bo wtedy ja miałam duży problem z przesuszeniem okolicy pod oczami i dzięki tym płatkom troszeczkę mi to pomagało. Najbardziej pomaga mi żel z La Roche-Posay, ale o tym <laughs> mówiłam Wam w ulubieńcach. No i tutaj mamy jeszcze hydrożelowe płatki pod oczy, które nakłada się na 30 minut, również z Marion. One są tanie i są bardzo, bardzo fajne. I teraz tak, witaminowa maska intensywnie nawilżająca z lirene. Super sprawa, bardzo fajnie mi się jej używało. Ja ją zużyłam na 2 razy, tak porządnie ją sobie nałożyłam, naprawdę świetna. Natomiast tutaj mam Illumi Corrector i to jest maska rozświetlająca, która ma w sobie tyle drobinek, że ja zupełnie o tym nie wiedziałam i nawaliłam jej sobie na twarz, a potem chodzę i patrzę, się świecę jak Edward z Zmierzchu. Także te drobinki niekoniecznie mi pasowały, ale sama maska w sobie była bardzo przyjemna. Z takich rzeczy pielęgnacyjnych jeszcze antyperspiranty z Garniera, ten w kulce, ten normalnie w aerozolu. Tych w kulce używam zaraz po depilacji, natomiast tych w aerozolu używam tak raczej na co dzień. I bardzo, bardzo lubię antyperspiranty z Garniera, bo one po prostu na mnie działają, mają przyjemne zapachy i po prostu są spoko.
Jeżeli chodzi o kremy, to tak, krem na dzień, który zużyłam, to jest Provita Des lirene Skin Vitalizer. Lekki krem nawilżający, rozpromieniający z witaminą D. Bardzo przyjemny, bardzo fajna konsystencja, idealny pod makijaż. Super mi się sprawdzał, bardzo byłam z niego zadowolona. No i kolejny mój ulubieniec, czyli krem pod oczy z resibo, który ma fantastyczne opakowanie. W ogóle zarówno design, jak i pomysł z tym próżniowym, wow, przewracam tu, z tym próżniowym opakowaniem jest dla mnie rewelacyjny. Super się używało go pod makijaż, bardzo byłam z niego zadowolona i naprawdę serdecznie Wam go polecam. Tu już mi takie drobiazgi zostały. Mam jeszcze jeden zapach, który zużyłam i to jest zapach z Playboya, to było Play It Rocky. On był taki ostrzejszy, ja też go Wam pokazywałam w jednych ulubieńcach, bardzo fajnie się na mnie trzymał i super mi się go używało zimą. Też <laughs> mam, słuchajcie, takiego małego Babylissa, którego zgubiłam nakrętkę od niego. Ale jakoś tam udało mi się go zużyć, on sobie stał, nawet nie tyle stał na toaletce, po prostu miałam go schowanego w takim miejscu, żeby jak najmniej te bakterie się do niego dostawały. I zużyłam go całego, bardzo go lubiłam, super nawilżający, pięknie pachniał i on akurat nie miał koloru. Tutaj mam jeszcze z The Body Shop peeling do twarzy taki z mikrodermabrazją z witaminą C. On miał taki dziwny zapach, jego zapach mnie tak trochę niekoniecznie, natomiast sam w sobie był fajny, bo te odrobinki, pomimo że były maleńkie, to naprawdę takie mega ostre i bardzo fajnie się sprawdzały. No i tutaj mi zostały już takie trochę kolorówkowe klimaty, przede wszystkim Seche Restore, który, no dawno Wam nie pokazywałam <laughs> takich rzeczy, bo nie używałam tego, natomiast ja Seche Vita używam tylko w przypadku, bo stopy maluję sobie zwykle zwykłymi lakierami, więc używałam go do rozcieńczania Seche Vite, czyli mojego ulubionego top coatu do zwykłych lakierów i on mi się właśnie skończył, ale już zamówiłam nowy. Oprócz tego muszę się niestety pożegnać z cieniem z Benefitu RSVP. To był cień w kremie, ale on mi niestety totalnie wysechł i ja go za dużo nie zużyłam, ale no nie wiem za bardzo, co mam z nim zrobić. Próbowałam go też trochę Duralinem ratować, ale no, to nie to. No i oprócz tego moi dwaj kolejni ulubieńcy, czyli żel do brwi z Wibo. Mówiłam o nim chociażby w tych ulubionych kosmetykach do 10 zł, mówię Wam o nim non-stop praktycznie. I maskara wodoodporna z L'Oreala, to jest Volumissime razy 4. Tak, maskary wodoodporne z L'Oreala u mnie sprawdzają się zawsze, używam ich non-stop i bardzo, bardzo je lubię. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o mój projekt denko. Rozgadałam się strasznie, film jest długi, przepraszam. Ale mam nadzieję, że coś ciekawego z niego wyciągniecie i że Wam się podobał. Jeżeli tak, to poproszę o łapki w górę. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak Wam idzie denkowanie, bo to mnie zawsze bardzo ciekawi i czy używałyście któregoś z tych produktów i czy macie jakieś zdanie na jego temat.
Jak zawsze zerknijcie do opisu, bo tam postaram Wam się wypisać wszystkie te rzeczy, o których mówię, jak tylko będzie to możliwe, bo jest ich tu całkiem sporo. Połowa to świece, no ale nieważne. No i oczywiście tam też znajdziecie wszystkie moje media społecznościowe, Facebook, Instagram, Snapchat. Wiecie, co robić. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!